Hooked on a feeling. Co tak stoisz, szympansie? Podaj pomocną dłoń. Nie, dam radę. Wielkie...
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, w jakimś Mad Maxie. Tylko co z prawami autorskimi, co?
Chujowy żart.
Kurwa, kurwa. Miałeś przy sobie uszy? Jak nie wrócimy do tego pojeba, to wszyscy, których znam, umrą.
Nie mój kurwa problem.
Tylko na to cię stać? Jak zjebałeś swoje życie, też tak mówiłeś?
Jebnąć ci?
Idź, trochę już o tobie wiem. Jak wszystko spierdoliłeś. Dziękuj mi, że wyciągnąłem cię z tego twojego gówna. Pierdalaj z tymi widłami, no! Czy możesz się na chwilę uspokoić? Spoczywaj w pochuju, Fox. Ach. Nie chcę się z tobą bić, ptysiu. I nieważne, co zrobiłeś. Po prostu mi pomóż.
Chyba kurwa śnisz.
Eee, o, o. W dupę będzie bolało. Dobra. Jebać to. Dajmy ludziom to, za co zapłacili.
Zapierdalamy.
Ręce do góry, majty w dół. Będzie pięknie.
Trafiony! Korcik!
Sprawdzimy, czy idiotom odrastają łby.
Czekaj, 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 naprawię to, naprawię!
Co naprawisz?
To, co zjebałeś! To, co cię tak wkurwiło! Ta... ta pizda z A O C! Słyszałeś go? Mogą wykończyć cały mój świat, ale mogą też zmienić twój świat. Wrócimy tam i naprawimy, co się da. Razem. Obiecuję. Naprawię go.
I'm finally facing it all, fearless.